Ja, ponieważ nie jestem delegatem, więc nie mogę jakby stawiać wniosków, ale czuję się jakby upoważniony historycznie do tego, żeby jednak, jeśli nie, to zastanowić się, przedłużyć okres i z tym wyjść do drużyn, natomiast nie wolno nam zrezygnować z takich dokonań, które zespół dokonał. Bohater jest bardzo jakby odpowiedni dla młodzieży harcerskiej. To jest ogromna praca i powiem więcej, na naszym terenie ten bohater, ja nie jestem przekonany w dalszym ciągu, ale uważam, że w szacunku dla pracy, dla tych ludzi, nie wiem, jeśli przedłużyć, to przedłużyć, ale pracować z tym bohaterem. Taki mój wniosek. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czyli to jest, rozumiem, możemy uznać, że komisja taki trzeci wniosek przedstawi, czyli przedłużenie jakby dalszej pracy z tym
I zamknąć go okresem rocznym, koniec.
i zaproponować zakończenie tego okresu, żeby wtedy to... Znaczy myślę, że... Znaczy próbuję sformułować wniosek, bo akurat ja, jak rozmawiałem z Karoliną, to taki wniosek jej proponowałem. Ona poszła krok dalej, stwierdziła, że lepiej to zamknąć, odciąć, żeby nadal próbować tego bohatera szerzyć w drużynach i tak dalej, żeby... Rozumiem, że to by był taki trzeci wniosek, ten jakby pośrodku. To tak go...
To jest zadanie dla Kingi, bo to jest praca z drużynowymi, to jest bardzo
Rozumiem, że... Czy komisja
To
ważny temat.
go potrafi
ja mam tylko prośbę o to, w imieniu komisji UFO mam prośbę taką, żeby jak ktoś ma jakiś wniosek, to niech go sformułuje pisemnie i dostarczy do druhny Uli, która właśnie została w tej chwili jest naszym sekretarzem.
Nie będę przeciw Władek, nie miała wyjścia. Ja ją dopilnuję, bo ona sąsiadką oknami.
Było inaczej.
Ale wyszła Karolina. Ale tu muszę kręcić, chyba że druhna będzie kręciła za mnie. Czyli wnioski formalne proszę do druhny Uli Buchaj zgłaszać.
Przepraszam, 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 przepraszam. Czy mam rozumieć, że przewodniczącą komisji była druhna Karolina?
Nie, ja byłem.
Nie.
Ty jesteś, okej, dobra. To prośba od komisji jest taka, żeby wnioski do komisji wpływały w formie pisemnej. Ja mam mimo wszystko druhna Władka prośbę, żeby to jednak zapisać i dać komisji, dobrze? Komisja ten wniosek przedstawia, a nie druh Władek, także to jest kwestia tylko przyjęcia tego wniosku przez komisję.